Dzień dobry wszystkim, ja być, nie wiem, kim ja być, ale to być takie info, dzieci poniżej 2 lat nie móc tego oglądać, nie, nie. No i właśnie, takie info. Dajcie mi suba i powiedzcie, jak ja się mam nazywać. A teraz wracamy do filmu. Zapraszam do oglądania. Dobra, my robić swój świat własny na singlu i my się tutaj spotykać i my nagrywać filmiki magiczne. Okej, ja zrobić świat i mi się wyregenerować i ja wam dać znać, dobra? Dobrze, wracamy się z powrotem na wielka wyspa. Na początek my drewno zbierać, więc do roboty. Ten, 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 ten. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jej, mam jedno drewno, dwa drewna będą. Raz, dwa. Umiem się do dwóch. Jej. Robić mój no takie... Ja nie wiem, jak ja się mam nazywać. Dajcie mi proszę nazwę i suba. Bardzo was o to proszę. O kurde, nie być lagów. Lagów nie ma. Juhu. Zawsze mieć lagi przy nagrywaniu. Dobra. Chyba dość drewna. Hehe. Hehe. Magiczny. Coś tam, coś. Ja zrobić crafting table. A teraz dla nieogarów. Nie tak, <laughs> no, nie, nie no. Tak się robić patyka. Tak się robić kilof. A tak się robić mieczyk. To będzie dwa najpotrzebniejsza rzecz do Minecraft. Dobra, my teraz robić kopania, ja i my mieć owca. My zrobić sobie potem łóżko. Dwie, proszę, dwie, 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 dwie. Nie no. Owca słyszeć warto. Gdzie być owca? Nie ma owcy. Dobra, chwilka, ja... Być owca! Moja kochana owca! A masz, a masz, a masz. Jej. Sobie za chwilę łóżko zrobić. Juhu. <laughs> Crafting, gdzie jesteś? Co to być, co to być? Ja wiem, to być crafting. Czy to jest crafting? Co ja mówię, jak jakiś jaskiniowiec?
A tak się robi łóżko. Proszę, raz, dwa, trzy. I raz. I uno, dos, tres. I mamy łóżko. I my iść spać. Ja chcę spać, nie. Ja chcę, czekaj. Ja muszę dać na easy. Nie, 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 nie. Cicho bądź, magia. Ja nagrywać. Tutaj być moja kopalnia. Raz, raz, dwa, dwa, dwa. Kopiemy raz, dwa, trzy i wielkie miasto mi się śni, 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 śni. Ja, pokopać, kopać jest czas. Co tutaj być tyle żwiru? No nie no, za dużo. Ja chcę żelazo, a nie żwir. Żelazo, gdzie jesteś? Żelazo! I węgiel. I moje kloce. Bo to węgiel style. O, tu być ciemno. Moje kloce! Jej. Jest więcej moich klocy. Więc tu być większość moich klocy. Ja sobie zrobić pochodnie. Zrobić małą dziecko. Nie, nie pal się, bo mi lagujesz. Nie pal się. No. Zła pochodnia. Dobra, my dzisiaj tylko do nocy nagrywać, bo to być 7 minut i wy wiecie. Ja mieć frapsa, więc wiesz, to potem przerywać i być dupa. No dużo tego kloca tutaj być, no chyba ja tam zwariował. 2 miliardy kloca.
Nareszcie nie ma klucza. Już się kończyć kloc. No. Jej, będzie jeszcze dzień. Magia zmieni noc w dzień. Wielkie miasto mi się śni, śni, śni. Przecież ja mieć łóżko przy sobie. Po co ja mam iść tam? No właśnie, pytanie, po co? A po gówno. Jej. Ty położyć łóżko? O, o. Zła muzyka. Nie. Won. Chyba nie, proszę, proszę, nie, nie zabijaj mnie, nie, nie. Ja uciekać przed tobą, zła magia. Nie, zła magia beczy. A masz. Ale tutaj pochodnie. Jej. Oj no, a, tak się robi piesek. Ja się pomylić. O nie, noc się robić. Nie, mój piesek. Ja już na się z wami pożegnam na górę. My się wyspać, jak ja się położyć, to ja wyłączać, więc dobra. O nie, nie ma jeszcze nocy. To teraz.